<laughs> Kurwa, to jest ciekawe. To jest z jakiegoś czasopisma, które kiedyś, jak rozumiem, wychodziło. No, jakaś stara taka okładka i tutaj jakoś zobacz, jaką muzę będę nagrywać. <laughs> Muzyczne plany youtuberów. Czy Jaś i Martin założą zespół? Co Rezi pokaże w The Voice of Poland? Tylko u nas szokujące wyznanie Gimpera. <laughs> Naprawdę jestem gejem. Kurwa. Oto pytanie, którym żyje internet. Czy Gimper troluje, mówiąc, że jest gejem? O tym i o innych faktach opowiedział nam w szczerej rozmowie Tomasz Działowy. <laughs> Nie mam chłopaka, ale często chodzę na randki, lubię poznać nowych ludzi. Takie z fanami raczej odpadają, bo często traktują mnie jak idola, a nie jak równego. Najdziwniejszy prezent od fanów? Fanfiction od 13-letnich dziewczyn, które napisały romantyczne opowiadanie o mnie i Jasiu Dąbrowskim. O, proszę <laughs> bardzo, jakie ciekawostki. Kłótnie są super. W Rich Zone często mamy zupełnie różne zdania, ale wymieniając poglądy bardzo dużo się nawzajem uczymy. <laughs> Jakie PR-owe te. Tak, tak, jasne, to wszystkich kształci. Jeśli przestaniemy razem działać jako Rich Zone, nawet jeśli kiedyś przestaniemy razem nagrywać, to nic się nie zmieni w naszych relacjach. Proszę bardzo. Nie udaję geja. To, że ludzie mi nie wierzą, pokazuje, że myślą stereotypami. Jestem osobą silnym, dominującym, czasem nawet agresywnym charakterze. To jest coś, co w ogóle nie pasuje do obrazu geja, który utrwalił się w naszym społeczeństwie.
Witam wśród piratelków.